Moje wystąpienie dzisiejsze jest trzecim w temacie usługi hotelarskie. Mówiłem o podstawach prawnych i organizacyjnych prowadzenia takiej działalności. Mówiłem o obiektach hotelarskich, o kategoryzacji tych obiektów, o zaliczeniu ich do poszczególnych kategorii i rodzajów. Dzisiaj będę mówił o prawach i obowiązkach hotelarza, umownie zwanego, i prawach i obowiązkach gościa hotelowego. Proszę Państwa, umowy, które zawiera hotelarz czy państwo, wynajmując pokoje gościnne, jak to popularnie, prawda, w naszym mieście nazwa istnieje, powinny spełniać warunki określone przede wszystkim w ustawie o usługach turystycznych i usługach hotelarskich oraz w naszej ofercie. Czyli chcąc wywiązać się ze swoich obowiązków, hotelarz przede wszystkim powinien spełnić warunki określone w ofercie. Ta oferta, którą macie Państwo na różnych materiałach reklamowych, ta oferta, która znajduje się bardzo często już dzisiaj w internecie. Czyli gość hotelowy, który przyjeżdża do Państwa, ma prawo sprawdzić, czy to, co Państwo mu proponowaliście przed przyjazdem, jest, czy to istnieje. Jest miło, gdy gość hotelowy stwierdzi, że nie spodziewałem się takich warunków, one przekraczają tą ofertę, są lepsze, prawda, niż, niż Państwo, czy Pan, czy Pani proponowaliście właśnie w internecie. Następnie, proszę Państwa, hotelarz powinien zapewnić przede wszystkim bezpieczeństwo i spokój gościom hotelowym. Powinien wystawić fakturę za pobyt. Powinien dokonać meldunku gościa hotelowego. Powinien w naszej sytuacji pobrać, co powiedzieć trzeba, nie jest zbyt szczęśliwym rozwiązaniem, opłatę uzdrowiskową. To my, przepraszam, jesteśmy tym, tym skarbnikiem, który wyciąga po te trzy złote od każdego gościa hotelowego i wyciąga je nie dla siebie, tylko dla Urzędu Miasta. Trzeba je następnie odprowadzić do tego urzędu, do kasy. No, powinien, proszę Państwa, przyjąć na przechowanie pieniądze, rzeczy wartościowe oraz inne rzeczy, jeżeli, ustaw-, jeżeli gość hotelowy ma takie życzenie. Artykuł osiemset czterdzieści dziewięć, paragraf trzy, zaraz go tu znajdziemy. Proszę Państwa, osiemset czterdzieści dziewięć mówi tak.
Utrzymujący zarobkowo hotel lub podobny zakład jest obowiązany przyjąć na przechowanie pieniądze, papiery wartościowe i cenne przedmioty, w szczególności kosztowności i przedmioty mające wartość naukową lub artystyczną. Można jednak odmówić takiego przyjęcia tych rzeczy, jeżeli kategoria tego obiektu hotelarskiego nie wymaga, byśmy posiadali sejfy na przykład, czy bagażownię, bądź wtedy możemy odmówić, gdy, gdy ich wartość jest znaczna, przekracza jak gdyby nawet to, te warunki ryzyka tego hotelarza w przyjęciu na przykład bardzo dużej kwoty gotówki. Należy takiego gościa skierować wówczas do banku, w którym będzie mógł te so swoje kwoty dużych pieniędzy czy wartościowych rzeczy i tak dalej złożyć. To ma istotne miejsce, proszę Państwa, bowiem odmowa przyjęcia na przechowanie rzeczy, w przypadku gdyby one zginęły później bądź zostały uszkodzone, rodzi określone obowiązki odszkodowawcze po stronie właśnie hotelarza. Skoro <clears throat> artykuł osiemset już czytałem, czterdzieści sześć, tak, odpowiadamy za utratę lub uszkodzenie rzeczy wniesionych przez osobę, przez gościa korzystającego z usług hotelu. Ja używam tu pewnego skrótu hotelu, ale to może być dom wycieczkowy, to może być schronisko, to może być pensjonat, to może być wreszcie pokój w domku jednorodzinnym, który jest wynajmowany gościom hotelowym. Ponosimy odpowiedzialność, proszę Państwa. Chyba to zwalnia nas z tej odpowiedzialności, że ta szkoda powstała z właściwości rzeczy wniesionej, no na przykład rzecz się zepsuła, tak? Pewne artykuły spożywcze mają swój okres używalności, gość hotelowy nie włożył ich do lodówki, ta rzecz się zepsuła. Kwiat jakiś wartościowy w doniczce, no, zakończył, <laughs> prawda, swój żywot. Wówczas nie odpowiadamy, prawda, za uszkodzenie tej rzeczy. Albo gdy ta szkoda nastąpiła na skutek siły wyższej, na przykład uderzenie pioruna, powódź, która może mieć miejsce gdzieś tam przy działalności agroturystycznej. Bądź ta szkoda powstała z wyłącznej winy poszkodowanego, czyli on sam się przyczynił do tego, on sam wrzucił niedopałek papierosa do kosza w pokoju hotelowym, w którym palić nie powinien, powodując pożar i uszkodzenie, spalenie jego rzeczy osobistych. Lub przez osobę, która mu towarzyszyła, czyli była u niego zatrudniona albo go odwiedzała. Czyli te okoliczności zwalniają nas z odpowiedzialności za ewentualną szkodę. Proszę Państwa, Co to znaczy rzecz wniesiona? Również artykuł osiemset czterdzieści sześć. Bo ustawodawca mówi, że ponosimy odpowiedzialność za utratę lub uszkodzenie rzeczy wniesionych. osiemset czterdzieści sześć. Proszę Państwa, ustawodawca daje wykładnię nam to pojęcie, prawda, rzeczy wniesionej. Rzeczą wniesioną w rozumieniu przypisu tego tytułu jest rzecz, która w czasie korzystania przez gościa z usług hotelu lub podobnego zakładu znajduje się w tym hotelu lub podobnym zakładzie, albo znajduje się poza nim, a została powierzona utrzymującemu zarobkowo hotel lub podobny zakład lub osobie u niego zatrudnionej, albo umieszczona w miejscu przez nich wskazanym lub na ten cel przeznaczonym. Proszę Państwa, to są także skrytki, schowki bagażowe, które w hotelu mogą się, w obiekcie hotelowym mogą się znajdować. Trzeba zdać sobie sprawę z tego, że wejście hotela, gościa hotelowego do recepcji jest wniesieniem rzeczy. I uszkodzenie tych rzeczy może być właśnie, uszkodzenie pociągać może za sobą odszkodowanie. Zdarza się bardzo często, że gość hotelowy, kończąc już pobyt w hotelu, pozostawia swoje rzeczy w bagażowni, bądź w recepcji, bądź w innym miejscu za naszą zgodą. Tutaj rodzą się już inne zasady odpowiedzialności co do wysokości właśnie odszkodowania, ale o tym, proszę Państwa, będę mówił. Z artykułu osiemset czterdzieści siedem wynika, że gość hotelowy powinien niezwłocznie powiadomić nas o powstałej szkodzie, czyli powinien zgłosić to swoje roszczenie o naprawienie szkody. Niezwłoczność to nie znaczy często, proszę Państwa, natychmiast. Niezwłoczność może oznaczać niezwłocznie po ujawnieniu przez niego tej szkody. Skradziono mu aparat fotograficzny, który miał w swoim bagażu. Brak tego aparatu stwierdził po przyjeździe do domu. Zgłasza powstanie szkody. Hotelarz za taką szkodę również odpowiada. Oczywiście mamy tutaj, z tym wiąże się z tą niezwłocznością także określone terminy przedawnienia zgłaszania takich szkód. Mówi o tym artykuł osiemset czterdzieści osiem Kodeksu Cywilnego i osiemset pięćdziesiąt jeden, czyli to, to roszczenie o naprawienie tej szkody przez gościa hotelowego powinno być zgłoszone w ciągu sześciu miesięcy od dnia, w którym poszkodowany dowiedział się o szkodzie, a w każdym bądź razie z upływem roku od dnia, w którym poszkodowany przestał korzystać z usług hotelu lub podobnego zakładu hotelarskiego. Jaki jest zakres odpowiedzialności hotelarza? Otóż hotelarz odpowiada, osiemset czterdzieści dziewięć artykuł, paragraf jeden i dwa, odpowiada do wysokości stukrotnej należności za dostarczone, czyli za pobrane pieniądze za udostępniony pokój hotelowy. Stukrotna należność, wielkość stokrotnej należności.
Liczone za jedną dobę, czyli <coughs> przepraszam, czyli jeżeli Państwo wynajmujecie pokój hotelowy za sto złotych, w przypadku powstania szkód na mieniu, na rzeczach wniesionych przez gościa hotelowego, odpowiadamy do stukrotnej wielkości tego pobranego czynszu najmu za jedną dobę. sto złotych razy sto daje nam chyba dziesięć tysięcy złotych, o ile ja się nie mylę, bo moje rachunki to liczy żona. Mam zawsze problemy z tym, proszę Państwa. Przy czym odpowiedzialność za każdą rzecz uszkodzoną nie może przekroczyć pięćdziesięciokrotnej wielkości tego pobranego czynszu najmu. Jest to ograniczona odpowiedzialność, nie dotyczy rzeczy czy majątku przyjętego na przechowanie albo rzeczy, których przyjęcia odmówiono, o czym już Państwu mówiłem, cytując artykuł osiemset czterdzieści dziewięć. Tu są inne zasady odpowiedzialności, tu nie ma ograniczenia odpowiedzialności. Bagażownia odpowiada za pełną wartość rzeczy pozostawionej na przechowanie, o czym będę Państwu mówił podczas naszego następnego spotkania.